W pierwszym etapie rozwiązania musimy sprawdzić, kiedy funkcja f od x jest ciągła na granicy tych dwóch przedziałów, czyli w x0 równym 1. Dlatego policzymy teraz granice jednostronne przy x dążącym do jedynki z lewej strony dla funkcji f od x i granicę prawostronną funkcji f od x. Jeżeli mamy zbliżać się do jedynki z lewej strony, to zwróć uwagę, że idziemy po tym przedziale, bo tutaj mamy przedział od minus nieskończoności do jedynki, tak? Czyli idziemy z lewej strony po tych liczbach. Dlatego licząc tą granicę, musimy podstawić pierwszy wzór funkcji, to znaczy 4x dodać m. Następnie wstawiamy w miejsce x jedynkę i w ten sposób otrzymujemy taką granicę. 4 dodać m. Tyle jest ona równa. Teraz przejdźmy do drugiej granicy. Tutaj do jedynki zbliżamy się z prawej strony, czyli idziemy po tym przedziale. Od 1 do plus nieskończoności. Zobacz, idę z prawej strony po tych liczbach i zbliżam się do jedynki. Dlatego tutaj wpiszemy drugi wzór funkcji. Teraz podstawiamy liczby i otrzymujemy k dodać 2. Jeżeli ta funkcja ma być ciągła w punkcie równym 1, to obie granice, granice jednostronne, muszą być sobie równe. To z kolei oznacza, że 4 dodać m musi być równe k dodać 2. I z tego równania wyznaczmy m. To nam się przyda do dalszej części rozwiązania. Teraz wyznaczmy pochodne jednostronne w punkcie x0 równym 1. Zapiszmy f' z lewej strony w jedynce to się równa. I tutaj musimy zapisać granicę z takiego ilorazu różnicowego.
Tutaj we wzorze mamy x0, prawda? X0 dodać h. X0 podmieniamy na jedynkę. I tutaj tak samo jest f od x0, od razu wstawiamy jedynkę. To dzielimy przez h. Tutaj dopiszę jeszcze granicę przy h dążącym do zera z lewej strony i za chwilkę do tego wrócę, tylko na początek chciałbym jeszcze policzyć tą różnicę. F od 1 dodać h, odjąć f od jedynki. To się równa. I teraz tak. Jeżeli podchodzimy do jedynki z lewej strony, to bierzemy ten wzór. I teraz zamiast x wstawiasz 1 dodać h. No to piszemy 4 razy 1 dodać h dodać m. O, tutaj w miejsce m moglibyśmy podstawić to, co wyznaczyliśmy przed sekundką, to znaczy wyrażenie k odjąć 2. Od razu to zróbmy. Od tego odejmujemy f od jedynki, czyli f szukamy takiej wartości, w której ta funkcja f od x jest równa, ma argument równy 1. No równość jedynce odpowiada ten przedział. Tak? W tym przedziale jest jedynka, więc bierzemy pod uwagę tą część funkcji i tutaj wstawiamy w miejsce x'ów jedynkę. Otwórzmy nawias, bo odejmujemy f od 1, więc to, co będzie w nawiasie, będzie zaraz ze zmienionym znakiem. No i teraz powymnażajmy i uporządkujmy to. Mamy 4, dodać 4h, dodać k, odjąć 2. Teraz opuszczamy ten nawias z minusem, czyli otrzymujemy minus k odjąć 2. Dobra, i teraz tak, po porządkowaniu zobacz. Ta czwórka zredukuje się do zera z tą minus czwórką. K zredukuje się z k do zera i zostanie 4h. Wracamy do granicy. Zamiast tej różnicy wpisuję 4h i to dzielimy przez h. H skraca się i otrzymujemy granicę przy h dążącym do zera z lewej strony z czwórki. No, granicą liczby stałej jest liczba stała, czyli tutaj otrzymujemy granicę równą 4. Tak mamy z lewej strony, a teraz zobaczmy, co będzie z granicą z prawej strony.
Znów zapisujemy tutaj ten iloraz różnicowy. Zostawię sobie na uzupełnienie tej granicy miejsce. No i teraz policzmy f od 1 dodać h, odjąć f od 1. Zbliżamy się do jedynki z prawej strony, czyli podchodzimy po tym przedziale, a zatem bierzemy pod uwagę tą część funkcji, ten wzór. Zamiast x wstawiam 1 dodać h. Taki jest argument tutaj, prawda? 1 dodać h, więc muszę wstawić to zamiast x. I od tego odejmiemy f od 1. F równe 1, czyli jedynka w przedziale, jest w tej części funkcji. Od razu podmieniamy x na jedynkę. No i liczymy dalej. Tutaj ten nawias podnoszę do kwadratu, czyli mam wzór skróconego mnożenia. Zatem otrzymuję 1, dodać 2h, dodać h kwadrat. Tutaj ten nawias wymnażam przez 2. Przed tym nawiasem stoi znak minus, więc po opuszczeniu nawiasu mamy minus k, odjąć 2. O, tutaj już widzę, że dwójka z dwójką zredukuje się do zera. Jeszcze wymnożę ten nawias przez k. K zredukuje się do zera. I tak wygląda postać tej różnicy. Teraz przechodzimy do granicy i zobacz, tą różnicę będziemy dzielili przez h. Więc podzielmy od razu to wyrażenie przez h i zapiszmy je tutaj. Może tak, po kolei. Zaczniemy od h kwadrat. Jak podzielę h kwadrat przez h, no to zostanie mi h. Następnie tutaj, jak podzielę przez h, no to otrzymam 2k. No i jeszcze do tego mamy 2. Tak? 2h podzielić przez h to zostaje 2. Dobra, teraz obliczam granicę, podstawiając 0 w miejsce h. Jeżeli h dąży do zera, no to to wszystko się wyzeruje, prawda? A zatem zostanie, tutaj sobie zapiszemy, że to się wyzerowało, więc zostanie 2k dodać 2.
2k dodać 2. I teraz, żeby funkcja była różniczkowalna w punkcie x0 równa się 1, pochodne jednostronne, które liczyliśmy, muszą być równe. Zatem przyrównajmy to, co tutaj policzyliśmy. Zapiszmy może tak, że f' z lewej strony do jedynki musi się równać f' z plusem do jedynki. Dlatego tutaj wpiszemy 4, a tutaj otrzymaliśmy 2k dodać 2. Dwójkę przenoszę na lewą stronę równania. 4 odjąć 2 to 2. Następnie dzielę obustronnie to równanie przez 2 i stąd otrzymuję k równe 1. Ok. Skoro k jest równe 1, to musimy wrócić jeszcze do, może zapiszę to jeszcze raz, że k jest równe 1 i musimy wrócić do tego równania, gdzie wyznaczyliśmy m. M było równe k odjąć 2. No i mamy taki układ równań, który trzeba rozwiązać. No, rozwiązanie jest proste, wystarczy tylko wstawić w miejsce literki k jedynkę i wówczas otrzymamy m. 1 odjąć 2 to minus 1. W ten sposób sprawdziliśmy, czy istnieją wartości parametrów k i m, dla których ta funkcja jest różniczkowalna. Wyznaczyliśmy te parametry i jeszcze musimy na koniec wyznaczyć pochodną tej funkcji. Pochodna funkcji f. To tak, mamy 4x. Ja tutaj sobie ten wzór zapiszę <clears throat> tej funkcji. Nie, może tak. Zapiszę sobie najpierw wzór funkcji. Mamy 4x zamiast m, m podmieniam na minus 1. I jeszcze ta druga część to będzie tak, k jest równe 1, więc tutaj zostanie x kwadrat, dodać 2x. O, gdy x jest mniejsze od 1 i gdy x jest większe równe jedynce. No i teraz sobie pochodną policzymy. Więc na początek pochodna tego wyrażenia.
Pamiętamy, że tutaj, jeżeli chcemy policzyć pochodną, no to patrzymy na wykładnik stojący przy x, czyli ten wykładnik zapisujemy przed x, zatem otrzymalibyśmy 4 razy 1 to jest 4. No i wykładnik zmniejszamy o 1, czyli stąd otrzymujemy x do zerowej to jest 1. Pochodna z liczby stałej to jest 0, więc ostatecznie tutaj z tego wyrażenia otrzymaliśmy pochodną równą 4. Natomiast w tej drugiej części wzoru dwójka ląduje przed x, otrzymamy wówczas 2x. I teraz tak, tutaj mamy jedynkę, którą zapisujemy przed x, 2 razy 1 to jest 2 i zmniejszamy wykładnik o 1, co daje nam x do zerowej, to jest 1. O, taka jest pochodna. To jest czwórka dla x mniejszego od 1, a tutaj mamy takie wyrażenie dla x większego bądź równego 1. I wyznaczyliśmy pochodną i parametry. Mamy rozwiązanie pierwszego przykładu, za chwilkę odcinki bonusowe.